Witam wszystkich z tej strony Tula i zapowiadany przeze mnie konkurs na Don`t Starve'a Panowanie Gigantów. Mam do rozdania dwa klucze do tego dodatku. I cóż, no, jest to konkurs na 50 subskrypcji. Wszystkim bardzo dziękuję, że subskrybujecie mój kanał, że chcecie mnie oglądać. Jest mi bardzo miło z tego powodu. I cóż, może powiem o tym, co trzeba zrobić, żeby wygrać ten konkurs. Więc tak, są dwa klucze i dwa sposoby na wygranie go. Pierwszy to jest taki, że jest on skierowany tak troszkę do, myślę, młodszej publiczności, <clears throat> młodszych widzów, więc macie za zadanie narysować dla mnie jakąś postać z Don't Starve'a. Może to być postać, która już jest, może to być postać wymyślona przez Was, byłoby fajnie, którą na przykład chcielibyście zobaczyć. Może to być postać z modów, mogą to być postacie, z którymi ja grałam, to by było w sumie też fajne. Więc tak, to jest właśnie do narysowania postać z Don't Starve'a. Jako że jest to konkurs na Don't Starve'a, postać z Don't Starve'a. Tak logicznie. <laughs> Tak. Wszystkie swoje prace możecie przesyłać do mnie na maila. Mail będzie podany w opisie, jest też w informacjach w zakładce, także wszystko będzie w opisie. Druga opcja jest taka, myślę, skierowana do troszkę starszych widzów. Chociaż powiem Wam, że nawet takie dzieciaki z podstawówki potrafią robić naprawdę takie cuda, że ja nie ogarniam tego totalnie. Więc drugi sposób to jest zrobienie dla mnie intra. Wiem, że jest to dość trudne, nie każdy to potrafi. Ja powiem <laughs> szczerze, średnio to ogarniam, no mogę jakieś tam takie proste zrobić, choć no nie ukrywam, że zależałoby mi na tym, no bo żadnego intra jak na razie nie mam. Próbowałam coś tam robić, ale później właśnie stwierdziłam, że jak będę robić ten konkurs, to być może ktoś umie i zrobiłby dla mnie. No naprawdę bardzo bym się ucieszyła <clears throat> i bardzo by mi pomógł, żeby to intro zrobić. I o co chodzi? Chodzi o to tak, to intro, żeby było takie ogólne do kanału, z napisem Tula, z jakimiś tam efektami, muzyką, nie konkretnie z Don't Starve'em, ponieważ będę nagrywać też inne gry. Już wkrótce zacznę jedną. Drugą, o której mówiłam, że na razie nie będę mówić, co to za gra, niestety jeszcze nie wyszła, ale już niedługo w pierwszej połowie kwietnia będzie, więc ją też będę nagrywać. Mam w planach jeszcze przynajmniej ze 3. Na razie nic nie mówię, ale będę nagrywać w każdym razie inne gry. Dlatego chciałabym, żeby to intro było takie ogólne po prostu do kanału, tak? Ja myślę, że takie do 30 sekund spokojnie wystarczy. Nie dłuższe, myślę, że nawet troszkę krótsze. Zresztą jak tam uważacie.
I to też przysyłajcie do mnie na maila. Mówię, wszystko będzie podane w opisie. Także przeczytajcie dokładnie, bo to wiadomo, się słucha, nie wszystko się zapamięta, także wszystko jeszcze napiszę w opisie. Także cóż, mówię, do wygrania dwa klucze. Pierwszy sposób narysowanie dla mnie postaci z Don't Starve'a, drugi sposób zrobienie intra. I co? No i to chyba tyle. No jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję, że za te wszystkie subskrypcje i cieszę się bardzo, że Was przybywa. I cóż, pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnych moich odcinkach na kanale. Pa, pa!